Mówiąc szczerze, nie mam czegoś takiego już jak wymarzona rola. Najważniejsze dla mnie są wyzwania i właściwie ta wymarzona rola gdzieś cały czas się zmienia wraz z tym, jak, jakie ja doświadczenie zbieram i jak się starzeję. Aktorstwo dla mnie jest przede wszystkim bardzo niezaplanowanym spełnieniem marzeń. Spełnieniem marzeń, czyli pracowania i, i tak naprawdę robienia czegoś z pasji i miłości do tego. Tym jest dla mnie aktorstwo, tym, że czuję, że mogę być odważna i się uczyć od swoich postaci, w które się wcielam. Mogę przełamywać swoje wewnętrzne strachy i demony, a jednocześnie też są takie projekty, w których mogę się wypowiedzieć na jakiś temat, który mnie interesuje.